No to teraz ja A, ja A, ja A, reszta B.
Ja chciałem lewą, no ale dobra.
Ja A, reszta B.
Ja bo pilnuję lewą stronę, także...
Ja wezmę prawą. Ja biorę prawą.
Idę pomóc ci B.
Dobra, mamy B, ale trzeba
Granat, granat, granat.
Spokojnie.
to utrzymać.
Pomóż, na B.
Granaty, granaty.
Siura, nie rush, siura, to nie wszystko.
A nie mam, a nie mam.
A to na A.
Bo zginąłem.
Wyrzucę granata.
Hitmark. C tam biegnie.
B, uwaga B tylko. Siura, czym ty grasz? Co ty dajesz?
Co?
Czym ty grasz?
B.
B, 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 kurde.
Nie.
Dobra, mamy lepszą stronę na prawo.
Nie dajemy, nie podniecajcie się, że wygrywamy, tylko gramy.
Nie wiem. Ale tak, siura. Dawaj.
Trzeba smoka na to B, na to
Aj, jaka trybka.
Smoki, flesze.
B. Smoki, flesze i wiesz. Każdy, kto ma smoka, jedzie. I zajmujemy jak coś.
No nie.
Kurwa.
Dzięki!
Sorry.
Wiecie się
Plecak tam, plecak, kurwa!
chodź na B.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, teraz więcej ludzi. I za płotem, kurwa, za płotem, za płotem, te smoki, a nie na smoke.
O żal, ja nie mogę, nie mają kałacha.
Zobaczcie tam, za długą przewagę mają, zobaczcie.
Dawaj!
Bierzemy. Wszyscy, wszyscy, wszyscy tam.
Wie. A ty, Szura, wie. A.
Bierzcie, bierzcie!
A.
Możemy iść na C jeszcze. A nie na A.
Kurde.
Kurwa!
Ja mam trochę lagi, no ale spoko.
No. Też mi się nie gra świetnie, no ale kurwa.
No się kurwa, mnie laguje, no ale chuj.
Dobra, kurwa.
Dobra, ogarnijmy się, no.
Ja mam teraz laga, kurwa. Ja mam kurwa na prawą. Chodź na prawą i lecimy.
B, B.
Teraz, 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 teraz.
Dawaj, ciśnij tam, ciśnij!
Nie!
Chuja, kampił, zjebani. Dobra,
Kurde.
Smoki na prawą.
Jaki fail.
Za autobusem jest.
Za autobusem znowu.
Ale no co ci go robi?
Nie, po co, ale biorę. Chodzimy.
Dawajcie, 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 dawajcie tam, pomóżcie mu.
Jest tam?
Teraz. Kurwa.
Tak, o nie!
Siedź gdzieś, kurwa.
Mówię, kurwa, smoki za punkt, a nie na punkt. Bo nie...
Na bok, dobra, na bok.
Dawajcie, chyba A.
A to wziąłem. Dobra,
Kurwa, Dodo.
Dawajcie, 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 nie ma.
Nie, chyba A, dobra.
Nie ma.
Pierwsza chyba A, bo tu nie ma sensu.
Dawaj, A, dawaj, dawaj, A.
Staram się, kurwa.
A my B odbierzemy.
A teraz B, teraz B, teraz B.
B, ale nie B.
Nie mogę zabić.
No, tam było.
Oj.
Nie.
Chciałem bez szans, jesteśmy wyjebani, kurwa.
Nie mogę zabić w ogóle.
Nie damy.
Jebani. Ale teraz.
Ale tam granat chyba.
Gdzie ten Olek siedzi?
Za łódką.
Kurwa, ta strona jest chujowa.
O.
To nie rzucaj smoka na zajebane B, centralnie, kurwa, bo jak tylko udasz na bankowe B. To wszystko pomaga.
Nie, bo nie da rady już, kurwa.
Lecimy.
I na prawą i na środek za
Mało fleszy.
Dawajcie.
Flesze więcej.
B.
Na prawą smokami odrzućcie i lecicie.
Dobra, tu teraz to sobie dam smoka, to nie?
O nie.
Dawajcie, bierzcie, bierzcie.
Tak, no.
Bierzesz, kurwa, bierzesz, bierzesz.
Dawajcie.
Przyjechamy.
Dawaj, Mikalo, pomóż mu, pomóż.
Granat, dobra,
A, jest.
Dobrze. Granaty.
granat, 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 granat. Dobra.
Jest na B, dobrze.
Prawą, wyjdźcie prawą, wyjdzie prawą.
Nie idźcie na respa do nich.
No, nie podchodźcie.
Ale wyjdzie.
Na wszelką cenę nie puśćcie tego.
Nie.
No nie.
Ale granat, dobra. B.
Nie, B, B, B.
Granat, granat trzymać, nie rzucać, tylko trzymać dłużej i puścić.
O!
Ładnie pan.
Dobra, odbijać, odbijać, odbijać.
Ale za późno.
Dawajcie, jest jeden, jest jeden, teraz.
Odbijać to.
No nie.
Dawać go.
I ten jeden nam pierdoli zaraz.
Teraz.
Siema.
Brać, brać, brać.
Dobra.
Kurde.
A, dobra.
No. Nie wychyl się,
Dawaj, dawaj.
Musicie flesze, żeby oni nie wiedzieli, gdzie biegną.
bo tak nie zajmiesz.
Jak zajmujecie to flesze na ich respach.
Idź, nie leżcie na górce, kurwa mać. Jak wy nie myślicie, nie leżcie na górce, takie staty. Będziecie ich strzelać.
Dobra.
Znowu smoki na prawo, granaty na środek i na prawo lecimy.
Dobra, lecimy.
A weź za ich respa.
Dawaj, wchodzimy, wchodzimy.
Teraz, teraz, jeden blokuje, jeden blokuje.
Dobra, bierzcie, bierzcie znowu.
Nie.
Ty, kurwa. Dobra, dobrze. Wychyl się trochę bo oni się teraz tam wtrącą.
Jeszcze to samo. Teraz smoki.
Teraz, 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 dobra.
Tak, dawajcie.
Ładnie, tak.
No
Dostałem od Atrywy.
teraz B, blokuj.
A.
Nie.
A. A.
Teraz.
Mam B, mam B, mam B, mam B, dobrze.
Dobra, dobra, B, B,
Nie.
Jest na B, na dwóch, dwóch na B, dwóch na B.
B, B, jeszcze raz B. Jeszcze B, jeszcze B. Trzymaj się góry.
Nie.
Odbijać, odbijać.
Jeszcze raz B, jeszcze raz B.
Dawaj.
Do lewo. Gdzie to, gdzieś się robi, dobrze. Wychyl się i wal. Dobra, jest, dobrze.
Nie.
Dobrze, teraz utrzymać, kurwa. Teraz trzymać.
Tam potem był, zatrzymać, nie?
Patrz, nie
Mikelo, za tym gównem idź, za tym gównem, żebyś
Wiem.
Granat na B, granat na B.
widział B całe.
Granat na B.
Znowu B, znowu B. Biegnij tam, nie stój, tylko biegnij. Kurwa, mówię, biegnij.
Oj. Dawaj, wbiegajcie, wbiegajcie. Wszyscy, wszyscy tam.
Ładnie, to chodzi. Nie podchodzić za daleko, za daleko nie podchodzić. Do górki, do górki.
Do górki nie za daleko.
Mikelo, całek, żebyś widział B.
Tak.
Te flesze.
Dobrze. Blokuję, blokuję, blokuję. Blokuję, dalej blokuję. Dalej blokuję. Nie blokuję.
Nie tam, nie
Jest na B, jest na B.
Do górki.
tam.
Jest miejsce.
Dobrze, dobrze.
Jeszcze jest na B.
Jest na B. Dobrze.
Dobra, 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 dobra.
Lewą stroną, lewą stroną idzie, Mikelo. Dobrze.
Dobra.
Dobrze. Ja wiem, ja nie teraz.
Idzie na stary
Dobrze.
A, to.
Ale na A, na A stroną. Na A lewą stroną, no, się widziałeś?
Na A. Na A się cofnij.
Jasne.
Kurde.
No A.
Na A, na A.
Nie, na A nam zajmie, nie?
Nie, nie daj, nie daj.
A jest czyste, już granat dostał.
B. Dobra.
Pilnować B.
Dobra, no.
Bo ale tutaj, kurde, bardzo sprawie teraz. Ej, przydałoby się...
Lewą stronę iść, która na lewą, nie za daleko.
No.
Nie słyszę.
Flesze, flesze muszą być flesze, kurwa.
Został wypierdalany do
Cały czas flesze im na mózgu tam zarzucać, cały czas.
Ja nie mam sklepu.
Na B biorą. B. B biorą, granat, granat, granat.
Dobra.
Blokuj.
Kurwa.
Dobra. B jest
Rzucaj, rzucaj, rzucaj już!
No nie, kurwa,
Kurwa.
Jestem na górze.
za dobry.
Dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Ja. Musimy to przejąć, musimy to przejąć.
Flesze i flesze i odbijamy, flesze i odbijamy.
Musimy to przejąć, musimy.
Bierzcie, szybko, szybko.
Ale to jest kurwa, nie
A jak chcemy wygrać, to trzeba to przejąć.
Jebany, kurwa,
Nie.
Mamy blisko. Teraz jest pierwszy to mam rozumieć.
Eee.
Dobra.
Ja.
No
Dobra, koniec.
C brać, C.
Wycofał.
C.
Tak.
Tak, trzeci, pierdolę, no.
Nie!
Tak,
No, przegrali.
Ja.
Mówiłem, że ta mapa jest pojebana jak lato z radiem.
O.
Ładnie chłopaki, ładnie.